Znajdujemy się w budynku restauracji Kamieniczka Rynek 27, mieszcząca się na Leżajskim Rynku. Stowarzyszenie Dobry Dom blisko 25 lat zajmuje się aktywizacją działalnością na rzecz osób z niepełnosprawnościami. W ramach środków unijnych, z których skorzystaliśmy, stowarzyszenie rozszerzyło działalność Zakładu Aktywności Zawodowej w Nowej Sarzynie, w ramach której znalazło zatrudnienie, miejsce rehabilitacji i aktywizacji 10 osób z niepełnosprawnościami oraz 3 instruktorów. Wszystko to są osoby zagrożone wykluczeniem społecznym. Przedsięwzięcie było tak naprawdę kompilacją dwóch przedsięwzięć ze środków unijnych, zarówno ze środków pozyskanych przez Stowarzyszenie Dobry Dom, jak również ze środków pozyskanych przez Urząd Miasta w Leżajsku. Szanowni Państwo, gorąco zachęcamy do korzystania ze środków unijnych. Jest to fantastyczne narzędzie do rozwoju. Bez tego prawdopodobnie stowarzyszenie nie miałoby możliwości tak mocno, tak szeroko wspierać osoby z niepełnosprawnościami, jak również osób zagrożonych wykluczeniem społecznym.